Proszę Państwa, korzystając z zaproszenia, chciałem przedstawić Państwu, jaki szereg działań inwestycyjnych i remontowych będzie prowadzony w tym roku i w roku przyszłym ze strony Małopolskiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych na wałach, ciekach i przepompowniach zlokalizowanych tutaj na terenie gminy Szczucin. Zacznę może od zadania, które Państwo pewnie już naocznie oglądacie, realizację jego w ramach środków unijnych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Realizowane jest zresztą jedyne z terenu dawnego województwa tarnowskiego zadanie budowy kanału do przepompowni Tarnów. Zadanie to zostało rozpoczęte w zeszłym roku. W tym roku jest kontynuowane. Planowane jest zakończenie tego zadania w roku przyszłym. Wartość tego zadania sięga prawie siedem i pół miliona złotych. Tu pan burmistrz raczył już przedstawić wstępnie szereg zadań, które, które miał okazję już widzieć odnośnie usuwania szkód powodziowych, zabezpieczeń na wałach przeciwpowodziowych i potokach realizowanych z podpisanej już przez, przez Małopolski Zarząd i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska umowy. I w ramach tej umowy przewidywana jest realizacja ściśle na gminie Szczucin sześciu zadań i dodatkowo w ramach zadań realizowanych na terenie powiatu dąbrowskiego w roku przyszłym jedno, zresztą jedyne zadanie też w dziewięćdziesięciu pięciu procentach będzie na terenie gminy Szczucin. Pokrótce może przedstawię. Dotyczy to przede wszystkim zabezpieczenia tych najbardziej newralgicznych miejsc na wale rzeki Wisły. Kilkanaście odcinków zostało wykupowanych. W tej chwili Sześć odcinków jest już zleconych do realizacji po przetargu. Pozostałe są w trakcie opracowywania dokumentacji.
Można wiedzieć, które?
Sześć odcinków to jest na terenie Laskówki i Lubasza. Dokumentacja była opracowana w zeszłym roku bezpośrednio po powodzi. Na pozostałe konieczne było opracowanie dokumentacji. W najbliższym czasie liczymy, że tą dokumentację otrzymamy od projektantów i będzie możliwe zlecanie realizacji przetargów na pozostałe odcinki.
A metoda można wiedzieć jaka?
Metoda zabezpieczenia, z tego co pamiętam, korpusu wału, założenie przesłony w postaci larsenów w stopie wału, zabicie jej na głębokość zróżnicowaną w zależności od warunków geologicznych. W większości to jest, będzie około dziewięciu metrów i wyłożenie przesłony z materiału nieprzepuszczalnego na skarpie odwodnej.
Można poznać łączną długość, przepraszam, że przerywam, ale to tak mi się wszystko tak zrobiło się jedno.
Tak. Mhm.
Łączną długość tych odcinków.
Tych odcinków, które teraz są zlecone,
Tak, o których Pan mówi w tej chwili, tak.
to jest około dwóch kilometrów. Następne przeszło dwa kilometry jest planowane w, w ramach tej dokumentacji, która jest opracowana. Dodatkowo y, planowane jest wykonanie około dwóch kilometrów dróg przeciwpowodziowych w tych miejscach, gdzie takich dróg już nie ma. Następne zadania to przede wszystkim realizacja robót na wałach potoku Upust. W bieżącym roku będzie to dotyczyło odcinka w miejscowościach Suchy Grunt i Brzezówka. Zadanie, które jest przewidziane na rok przyszły, będzie dotyczyło pozostałych miejscowości, łącznie z już z wejściem na teren gminy Radgoszcz.
Przepraszam bardzo, to y, czy ja źle zrozumiałem, czy bo kierownik, czy, czy no, powiedział rowy, czy, czy, czy wały?
Wały potoku Upis.
Po jednej i po drugiej stronie.
Tak, tak, po jednej.
Czyli na całej długości upust będzie robiony, tak?
Proszę, na całej długości docelowo będzie robione.
Bo tam
W, w roku bieżącym y, dotyczy to odcinka y, o przeszło dwa, dwóch kilometrów y, w miejscowościach Suchy Grunt i Brzezówka, natomiast w roku przyszłym y, pozostała część będzie realizowana. Na y, to zadanie, które jest przewidziane w bieżącym roku, został już przeprowadzony przetarg, jest wywo- wy- wyłoniony wykonawca i będzie przystępował do realizacji tych robót. To samo dotyczy usuwania szkód powodziowych na samym potoku, w korycie. Również to zadanie zostało zlecone, wyłoniony został wykonawca i od ujścia do rzeki Brej na całej długości przechodzącej przez teren gminy Szczucin będzie takie udrażnianie i odmulenie i zabezpieczenie wyrw będzie wykonywane. Następne zadanie to są wały rzeki Nieczajki. Dotyczy to dwustu metrów prawego wału i, i trzech, trzech kilometrów, przeszło trzech kilometrów lewego wału. To jest związane z, po prostu z lokalizacją, z lokalizacją mm, tych wałów na terenie waszej gminy, bo taka, takie wskazanie było. Natomiast y, od razu pragnę, pragnę tutaj y, dodatkowo wyjaśnić, że pozostała część jest przewidywana z innych środków, ze środków Solidarności, żeby, żeby po prostu nie doprowadzić do nierówności w, w stanie technicznym wałów Nieczajki po jednej i po drugiej stronie. I na różnych gminach przede wszystkim. Następne zadanie, to zadanie jest już chyba mocno zaawansowane. To jest usuwanie szkód na kanale Średnica w miejscowościach Zabrnie i Brzezówka. Wszystkie te zadania, o których mówiłem, Są to zadania, które już są po przetargach i realizacja jest albo w toku, albo lada moment będzie rozpoczęta. Za wyjątkiem zadania, zadania związanego z zabezpieczeniem odcinków wału rzeki Wisły, zadania te i tego zadania, o którym mówiłem, przyszłorocznym na upuście tej, tej drugiej części, to te, te zadania są przewidziane do realizacji w tym roku. Odcinki na, na wale wiślanym i pozostała część wału upustu jest przewidziana w roku, również w roku, do realizacji również w roku.
Zostało wykonywane na całej długości, czy tylko tam, gdzie jest zwiększenie zamianowe?
Dwa kilometry tam, gdzie, gdzie jest niezbędna potrzeba. Niezależnie od środków z Narodowego Funduszu, z budżetu państwa, również dwa odcinki wału wiślanego przewidziane są do realizacji. Tam w ramach, w ramach tych środków również została zlecona dokumentacja i y, czekamy na, na, na y, wykonanie tej dokumentacji i roboty te również będą realizowane. Tu na terenie, na terenie waszej gminy będą to dwa odcinki w Szczucinie i w Lubaszu. Są to odcinki, które zostały, zostały jak gdyby po konsultacjach z gminą dodatkowo dołączone do tych, które najpilniej są potrzebne do realizacji, a nie znalazły się w tych wnioskach, które były złożone do Narodowego Funduszu. Niezależnie od tych działań, od zeszłego roku prowadzone są działania wybiegające w przyszłość. Dotyczy to przede wszystkim opracowania koncepcji, a w dalszej kolejności dokumentacji dla celów modernizacji, budowy nowych obwałowań i generalnie ochrony przeciwpowodziowej na terenie powiatu dąbrowskiego, a w szczególności również waszej gminy. Została już opracowana w pierwszej kolejności koncepcja modernizacji obwałowań rzeki Żabnica-Breń. Dotyczy to całego odcinka, yy, całego odcinka administrowanego przez Małopolski Zarząd. To znaczy od, od ujścia Rzeki Upust do rzeki Breń, w górę aż do źródeł w Tarnowie. Druga część tej koncepcji dotycząca zmodernizowania obwałowań, wydłużenia ich, polepszenia ich możliwości odbioru wody dotyczy dopływów rzeki Żabica. W szczególności na waszym terenie Upustu. Dotyczy to tej części, która nie została jeszcze zmodernizowana docelowo. Dwa, około dwa i pół kilometra jest zmodernizowane wałów Upustu i tam, jak sami Państwo wiecie, tam nie ma żadnych problemów, natomiast problemy zaczynają się na tych odcinkach wałów upustu powyżej, powyżej zakończonych robót. I docelowa, niezależnie od tych robót, które są zlecone w ramach modernizacji, yy, dzisiaj dotyczy to, to yy, zabezpieczenia tych wałów w takim zakresie, to docelowo chcielibyśmy, żeby całe wały upustu i wszystkich pozostałych dopływów, Winieczajki i, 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 i innych cieków, Bręki i tak dalej, były zmodernizowane w podobny sposób jak te pierwsze dwa kilometry wałów upustu. Tak, żeby, żebyście Państwo, tak powiem, potocznie spali spokojnie w czasie, w czasie gwałtownych wezbrań. Taka koncepcja jest w tej chwili zlecona, będzie realizowana. Mamy nadzieję, że pozwoli to na w przyszłości już konkretne zlecenie opracowań dokumentacyjnych.